Buongiorno! Siema mordeczki! Dobry wieczór. Buenos dias! Siemaneczko. Ten odcinek nagrywam po to, żeby pokazać wam, że mam się dobrze i wszystko ze mną jest ok. Ale pierwszy w kolejce od dość dawna czeka materiał właśnie z tymi płytkami. Jakiś czas temu u mnie na kanale pokazywałem wam płytę, płyty, które skaner wypuścił jako pierwsze. My Favorite Amiga Game Music. Dwupłytowe wydanie. Świetna rzecz. Polecam wszystkim. W samochodzie sprawdza się wybornie. A w ostatnim czasie mogliście już, jeśli śledzicie skanera na Facebooku, widzieć, że wyprodukował jeszcze chyba cztery, cztery swoje płyty z ulubioną muzyką z komputerów, z Atari, małego Atari, z Commodore, ulubione gry z Commodore oraz druga część ulubionych gier z Amigi, która również składa się z dwóch płyt. Dodatkowo jeszcze skaner wyprodukował płytę, ale to już widziałem tylko na screenach na Facebooku. Ulubiona muzyka z gier na Sega Mega Drive. Niestety nie było mi dane jej dostać. Ale i tak z tych trzech płyt naprawdę jestem bardzo dumny, że mogę je mieć w swojej kolekcji. Przejrzymy na szybko, co tu nasz kolega Robercik odwalił. Spójrzcie, to jeszcze nie było otwierane. Ponad miesiąc czekam, żeby nagrać ten film i przy was otworzyć te płyty. Hologramik skanerowski, wiadomo, podstawa. Proszę. Gry na Atari.
Jest to wydanie tylko jednopłytowe, co mnie też bardzo cieszy. I mamy tu yy, ulubionymi piosenkami z atarowskich gier Skanera są Ball Blazer, Boulder Dash, Bruce Lee, Kolony, Conan, Draconus, Extirpator, nie znam tej gry, Feud, World Karate Championship, Jet Set Willy, Panther, Starquake, Warhawk, Warsaw Tetris, Zybex, Abuc, nie wiem, co tu skaner miał na myśli, nie znam takiej gry w ogóle, Ninja Commando, Reboot, Fred, Draconus Remix i Draconus Remix. Jezu, Jezu, Jezu. Powiem wam, że ta płytka jako pierwsza wyląduje u mnie w samochodzie, bo do tej pory jeździ ze mną cały czas składanka ulubionych piosenek atarowych z dużego i małego Atari Retrofana. Uwielbiam tą płytę. Kolejną składanką są ulubione gry na Commodore sześćdziesiąt cztery. Commodore sześćdziesiąt cztery. Spójrzmy na zawartość. Również płyta nieotwierana, dziewica. Genialnie wydane, genialnie. Commodore. I tu jestem zaskoczony, bo na Commodore, proszę Państwa, mamy dwie płytki. Na pierwszej są takie gry jak Wasteland, C J Elephant, Commando, Ghostbusters, Barbarian, International Karate, International Karate Plus, Shinobi, Giana Sisters, Giana Sisters, Bubble Bobble, Microprose Soccer, Rick Dangerous, Purple Heart, Street Fighter dwa, dwie nuty, Back to the Future dwa, Turbo Outrun, Boulder Dash, Creatures dwa, Star Wars, a druga płyta zawiera Alien trzy, Free, Creatures, Deliverance, Ghost and Goblins, Joust and Goblins, Golden Axe, Last Ninja, Power Drift, Zybex, Robocop, Samurai Warrior, Highlander, Double Dragon, Midnight Resistance, Myth, Commando, Monty on the Run, Starball i Last Ninja. Wiele z tych gier znam, znam doskonale muzykę z tych gier. Jeśli chodzi o mnie, jeśli miałbym wybrać swoje faworyty, to z komodorowskich to tam ciężko byłoby mi wybrać, bo nie jestem komodorowcem, ale atarowskie miałbym na pewno podobne pozycje. I sprawdźmy, co skaner wrzucił na Kolejne dwie płyty, bo już widzę, że to jest dwupłytowe też wydanie, ulubionych gier na Amigę. Spójrzcie. Te wydania amigowe się różnią, bo te boksy są na dwóch dyskietkach oddzielnych. Świetna sprawa. Tak się prezentują. Masakra. I tak też Wam streszczę, jakie nuty znajdują się na dysku pierwszym. Alien Breed, Tower Assault, Giana Sisters, dwie nuty, Bubble Bobble, Body Blows, Agony, Elfmania, Scorched Tanks, Walker, Sensible Golf, Prehistoric, Yojo, The First Samurai, Stardust, Project X, The Last Vikings, Chuck Rock, Xenon dwa, Turbo Tracks, International Karate Plus, Flashback i Giana Sisters Intro. Eee, dysk drugi zawiera Alien Breed dwa, Swift, Jaguar, Monkey Island, o, bardzo się cieszę, Flashback, e, Dune, Chaos Engine, Capital Punishment, Body Blows Galactic, Project X, następna nuta, Stardust, Pinball Dreams, Pinball Fantasies, Slam Tilt, Slam Tilt, Night of Demon, mój ulubiony stół w Slam Tilcie oraz nuta z gry Cannon Fodder. Powiem Wam, że już się jaram niesamowicie. Skanerze, Tobie bardzo dziękuję za ten prezent. Można powiedzieć, że nieświadomie wstrzeliłeś się w moje urodziny, które miałem bodajże jakoś w niedzielę, a paczka od Ciebie przyszła w poniedziałek. Bardzo Ci za to dziękuję. Płyty na pewno będą słuchane. Jak widzisz, dopiero teraz na tym nagraniu są rozdziewiczane, żeby nie było. Morda mi się cieszy na sam y, fakt tego, że będę musiał gdzieś wypuścić się samochodem w dłuższą przejażdżkę. Są wakacje, także takie dłuższe przejażdżki akurat wchodzą w grę. No nic, moi drodzy i mili widzowie, mam nadzieję, że w końcu kanał Konrad aka Renton nabije sto tysięcy subów. Brakuje nam już niewiele, dlatego wszystkich zachęcam do zasubskrybowania tego kanału oraz postawieniu łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. A jeśli Wam się nie podobało, dajcie łapkę w dół. Marzy mi się, żeby ten srebrny przycisk za stówkę wylądował mniej więcej tutaj na tej ścianie. A Wy będziecie mogli, tak samo jak ja, się nim cieszyć właśnie w ekranach monitorów. Oczywiście żartuję, ale to tylko oznaka tego, że jestem jeszcze w miarę zdrowy i powoli wracam do życia YouTube'owego. Także wszyscy, którzy czekali na filmy ode mnie, może w końcu czegoś się doczekają.
Wasze zdróweczko. Życie zdrowo. I życie z retro. Strzałeczka.